Początki tej wystawy się zaczynają 20 lat temu, kiedy zacząłem zbierać rzeźbę zakopiańską twórców Państwowego Przemysłu Drzewnego, która została założona na początku zeszłego wieku. Jednym z dyrektorów, pierwszym i bardzo znaczącym, był Karol Stryjeński. I od lat zbieram rzeźby. Zawsze mnie fascynowało, jak ci młodzi chłopcy, górale w Zakopanem w tym samym czasie tworzyli formistyczną, ardekowską rzeźbę w drewnie, tak samo jak twórcy im współcześni w Paryżu. W jaki sposób te prądy sztuki wtedy nowoczesnej przenikały aż do Zakopanego.
Rzeczywiście moja wyjątkowa miłość i taki afekt do tego miejsca pewnie nie odbiegał od wszystkich tych twórców, których przedstawiamy w naszej wystawie. Oni zakochali się w tym miejscu i oczywiście ulegali temu narkotykowi, tej zakopianinie.
Jesteśmy pośród rzeźb Szkoły Przemysłu Drzewnego, instytucji założonej w połowie lat 70. XIX wieku, instytucji, która wydała na świat i ukształtowała liczne grono znakomitych, znakomitych artystów. Tutaj, w tej części wystawy, zastanawiamy się nad tym, jak w rzeźbie, ale też w malarstwie przedstawiani byli ci, którzy mieszkali na Podhalu, w Zakopanem również, jak byli widziani ci, którzy przyjechali do Zakopanego i na Podtatrze, z Krakowa, Warszawy, Lwowa i snuli swoją opowieść o góralszczyźnie, o góralkach i góralach.
W 25 roku na wystawie Art Decoratif w Paryżu, gdzie Polska miała wspaniały pawilon, właśnie też między innymi współtworzony przez Karola Stryjeńskiego, pokazujący właśnie polską szkołę ludową w wersji nowoczesnej tamtych czasów. Ten pawilon polski odniósł gigantyczny sukces i to był taki triumf polskich artystów w Paryżu, a ten salon wyglądał tak jak dzisiejszy Expo, czyli każdy kraj miał swój oryginalny pawilon i ta wystawa stała się początkiem stylu Art Deco, czyli z nazwy Art Decoratif skrócono na Art Deco i stąd pojawił się ten rodzaj designu i sztuki na świecie właśnie na zasadzie uproszczonych form, uproszczonej formy tego, co nas otacza.